Trener Jerzy Dąbrowski był związany z Atakiem od początku jego istnienia i to fakt, był trenerem lekkiej atletyki. Ja sam jeszcze go znałem z Zrzeszenia Sportu i Rehabilitacji Inwalidów Start jako osoba niepełnosprawna, która pierwszy raz przyszła do sportu osób niepełnosprawnych. Startowałem w lekkiej atletyce, nawet wtedy zdobyłem medal w skoku w dal i on był moim pierwszym trenerem w lekkiej atletyce i od tego zaczęła się też moja kariera sportowa w sporcie osób niepełnosprawnych.
Przez lata jako zawodnik reprezentował barwy klubu sportowego Start Elbląg. Po zakończeniu kariery zajął się szkoleniem. Od prawie 12 lat związany był z integracyjnym klubem sportowym Atak. Był wychowawcą kilku pokoleń sportowców.
Jurek Dąbrowski odszedł, już nie będzie z nami trenował. Miałem z nim jeszcze kontakt 2 tygodnie temu telefoniczny, jeszcze wstał, jeszcze podszedł do telefonu, chociaż miał problemy, jak mówił, żeby dłużej postać, porozmawiać. I to był właśnie ten ostatni kontakt telefoniczny, gdzie słyszałem trenera. No a dzisiaj właśnie padła ta smutna informacja, dotarła, że odszedł.
Jerzy Dąbrowski najbardziej ukochał lekką atletykę, ale jako kibic interesował się niemal każdą dyscypliną sportu. 26 grudnia skończyłby 72 lata.